Zabójca Zodiak uważa się, że w latach 1968-1969 zamordował co najmniej 5 osób w północnej Kalifornii. Zabójca Zodiak pozostawał nieznany od czasu swoich pierwszych morderstw, zastrzelenia pary nastolatków. Kiedy w 1969 roku zastrzelono kolejną parę, tym razem jedna z ofiar przeżyła, zabójca wezwał policję i wziął odpowiedzialność za obie zbrodnie. Pisał również listy z drwinami do gazet. Listy często zaczynały się od słów „Mówi Zodiak” i kończyły symbolem przypominającym celownik karabinowy. Gazety publikowały nie tylko listy zabójcy, ale także szyfry, które wysyłał wraz z nimi. Gazety zachęcały opinię publiczną do pomocy w rozszyfrowaniu tajnych wiadomości. Jeden z tekstów, znany jako szyfr 408, zawierał wiadomość: „Lubię zabijać ludzi, bo to świetna zabawa”. Inny szyfr, 340, został rozszyfrowany dopiero w 2020 roku. Zaczynał się od słów: „Mam nadzieję, że dobrze się bawisz, próbując mnie złapać”. Jednak listy i rozszyfrowane szyfry nie wystarczyły do rozwiązania sprawy. Chociaż przebadano kilku podejrzanych, tożsamość Zodiaka nigdy nie została udowodniona. Najbardziej badany podejrzany, nauczyciel Arthur Leigh Allen, został umieszczony w zakładzie psychiatrycznym w 1975 roku za przestępstwa niezwiązane z tą sprawą. A biorąc pod uwagę teorię, że zabójca działał przed 1968 rokiem i przez większość lat 80., musimy przyznać, że nie wiemy na pewno, ile osób zabił. Po więcej ciekawych spraw zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału.